On teraz nie ma do tego głowy. Tam mają teraz straszny problem z cukrem.
Z cukrem? A to debile, no co to za problem? Słuchaj, niechżeż wykupią cukier od cukrowni, zmagazynują, w ciągu roku czy dwóch koniunktura musi się zmienić, no i wtedy sprzedadzą z zyskiem, nie?
Ale gdzie magazynować? Trzeba by magazyny budować.
A na chuj budować? Niech kupią od cukrowni, ale pod warunkiem, że to cukrownia będzie magazynować cukier.
No, ale to trzeba mieć jeszcze za co kupić, a minister Jaszuński mówi, że oni nie mają pieniędzy, bo mają dziurę budżetową czy coś.
No to niechże płacą oprocentowanymi obligacjami, rozumiesz? To się opłaci każdej ze stron, no bo tak, cukrownia i tak nie ma innego wyjścia. A jak cukrownia zbankrutuje, no to przecież rząd poniesie koszty bankructwa, nie?
A jak ty mówisz, to wszystko jest takie proste. Sami by na to wpadli.
By wpadli. By mieli kurwa mózg zamiast tego pierdolonego styropianu.